Cześć Panie i Panowie, mam dla Was konkretną ofertę, a jednocześnie prośbę o pomoc. Mam 300 takich kangurek, które muszę sprzedać za połowę ceny. Dlaczego? Ponieważ kieszeń kangura albo kaptur są w minimalnie innym odcieniu czerni. To jest niezauważalne dla przeciętnego użytkownika, ale już jako pierwszy gatunek dla dużych firm, dla odzieży reklamowej to nie przejdzie. Dlatego oferuję 60 zł za taką bluzę. To jest 300 gramów, mój projekt. Dodatkowo jest jeszcze kieszonka na zamek w kieszeni kangura, kaptur podszyty jerseyem, bardzo fajna, cieplutka bluza, 60 zł. Jeżeli chcielibyście dodatkowo nanieść na to nadruk albo haft, to jest firma w Krakowie, która na moich bluzach zrobi to z 15% rabatem. Dodatkowo, jeżeli w przyszłości byście potrzebowali taką odzież firmową, to jestem w stanie przy zakupie tych bluz zrobić naprawdę dobre rabaty na pierwszy gatunek. Także zapraszam serdecznie.